Siemano widzowie, ja jestem Albi, to jest kolejny materiał z F C Mobile dwadzieścia cztery i to nie byle jaki materiał, ponieważ już widzicie oczywiście po tytule potężny team upgrade siedemset milionów coinsów, bo dokładnie tyle nazbieram w ostatnich tygodniach, miesiącach może nawet. Yy, wraz oczywiście również z gemami, które już po części wydałem, ponad sto tysięcy ich było, więc naprawdę ostatnio dużo chomikowałem zarówno właśnie gemów, jak i coinsów. Teraz jest wreszcie czas na to, żeby się ich pozbyć, żeby wreszcie wypieprzyć wszystkie coinsy na nowy, zajebisty skład, więc naprawdę jaram się mega. Zostaw pod tym odcinkiem jak najwięcej łapek w górę, daj subika, jeśli te-, tego oczywiście jeszcze nie robisz, ponieważ jesteśmy na fajnej drodze, żeby wbić trzydzieści dwa tysiące. Napisz jakiś fajny komentarz, napisz, ile masz obecnie overalla, czy ile masz coinsów, y, ile jest wart twój zespół, takie rzeczy możecie oczywiście się tym dzielić bez y, żadnych problemów, także przejdźmy do rzeczy od razu, bo naprawdę jaram się już, nie mogę się doczekać, aż w końcu wydam hajs na tych naprawdę zajebistych zawodników, którzy wzmocnią i kompletnie odmienią mój skład. No i żeby być oczywiście dokładnym, co do miliona na koncie obecnie siedemset dwadzieścia osiem milionów w końcu, więc naprawdę więcej niż się spodziewałem, ponieważ no, składa się na to między innymi y, kilka czynników, takich jak traf y, Xaviego z y, Exchange'a y, dwóch zawodników osiemdziesiąt plus i właśnie nie spodziewałem się, bo w tym Exchange'u zazwyczaj wpadają jakieś kiepskie karty, tutaj proszę Xavi, ikona, dwadzieścia baniek. No i oczywiście udało mi się sprzedać tych trzech zawodników dziewięćdziesiąt pięć overall toty, mianowicie dwa razy Rodri za pięćdziesiąt baniek, no i oczywiście jeszcze Dennis Bergkamp za czterdzieści y, niecałych, więc y, tak to wygląda. Na koncie już prawie dwadzieścia tysięcy gemów, więc myślę, że jeszcze spokojnie dozbieram y, dziesięć, może piętnaście tysięcy gemów y, na jakąś fajną paczkę na koniec, na sam koniec oczywiście eventu toty i na kanale sobie y, taką paczkę na pewno otworzymy. No i co? Wejdźmy sobie na chwilę do składu, ponieważ tutaj jeszcze muszę zrobić pewne sprostowanie względem ostatniego odcinka, ponieważ tam wam mówiłem, że w zespole zostanie pięciu zawodników, mianowicie Ronaldo, Lampard, Zico, Grimaldo oraz Zanetti, ale prawda jest taka, że między innymi przez fakt, że ce-, cze-, cze-, częściowo oczywiście ceny zawodników, których chcę sobie kupić ze składu, spadły, jak również oczywiście fakt, że udało mi się w sumie, y, zgromadzić więcej hajsu niż tak naprawdę myślałem, niż się spodziewałem, y, no to tych zawodników będę mógł wymienić więcej i tak naprawdę na, na chwilę obecną w zespole zostanie tylko dwóch zawodników, tak jak widzicie to tu, tutaj oczywiście na załączonym obrazku, mianowicie Zico na camie i oczywiście pozycja lewego obrońcy, mianowicie Grimaldo, a cała reszta zostanie kompletnie wypieprzona i yy, kupimy sobie nowych zawodników, siedmiu oczywiście na rynku i dwóch już mam w klubie, no mianowicie wiecie doskonale, kto to jest, jest to Alisson, zawodnik oczywiście z zakładki Icons Evolutions na pozycji bramkarza dziewięćdziesiąt cztery overall Toty, czy tam U Toty w sumie. No i na C M-ie będzie lepszy Gullit, mianowicie ten oczywiście z Exchange'a, więc tak to, moi drodzy, wygląda na tę chwilę, na chwilę obecną. Yy, mamy tutaj yy, składzik, no umówmy się, dość kiepski, ale po tym odcinku wszystko się diametralnie odmieni, więc naprawdę zapowiada się to wszystko świetnie. No ale zanim przejdziemy oczywiście do marketu, to jeszcze jeden przerywnik, ponieważ naprawdę ważna sprawa, fajna paczka jeszcze nas czeka w tym odcinku przed yy, potężnym team upgrade'em.
Yy, no i co? W ciągu tygodnia udało mi się zrobić kilka exchange'ów, mianowicie zawodników, yy, trzech zawodników dziewięćdziesiąt plus na kartę dziewięć trzy, dziewięć cztery overalla. No i zgadnijcie, nie wpadło nic zajebistego, ponieważ yy, dwa razy wpadł Q-, wpadł Q L, więc pomyślałem sobie, że ku-, dokupię trzeciego Q L-a, żeby oczywiście zrobić tego exchange'a na dziewięć pięć i zawodnicy w tym zawartym e, exchange'u są naprawdę zajebiści. Wiadomo, obecnie jest, y, wielki tutaj, wielka fala tych piłkarzy dziewięćdziesiąt pięć overall, więc na chwilę obecną nie uda się, y, ich sprzedać, ale wiadomo, że jak za dwa trzy dni ten exchange zniknie z, z, z FIFA, z gry, no to niektórzy zawodnicy naprawdę mogą kosztować krocie. No Vieira, Hernandez, Van Dijk, te topowe karty. Wiadomo, jest różnica, czy trafię właśnie takiego Patricka Vieirę, czy trafię Rodrigo, który kosztuje tyle, co właśnie trzech, y, takich, y, Q L-ów, ponieważ oni mają wartość razem, y, mniej więcej, mniej, około czterdziestu milionów coinsów, także przepalamy ich bez problemu. Q L, y, strasznie mnie wkurzał, bo trafiłem go trzy właśnie razy, w sensie dwa razy, dokupiłem trzeciego, żeby pykło. No jestem ciekaw, flaga nam oczywiście wszystko od razu zdradzi, więc otwieramy paczkę. O-, ostatnio mam właśnie problemy też z nagrywaniem, więc mam nadzieję, że teraz nie przerwie w trakcie otwierania tej paczki, bo naprawdę byłby hit. W momencie, gdyby tak było, no to wiedzcie, że otwieram tą paczkę, bo kamerka się nagrywa i po prostu wam pokażę screena trafu, yy, yy, oczywiście później, jeśli by, yy, oczywiście do tego doszło. Mamy Hiszpana, nie, to będzie Rodri. Ja pierdzielę, ale to są jakieś trolle, nie? I ej, ja naprawdę was nienawidzę, ja naprawdę was nienawidzę, wy mi dajecie najgorsze gówno, co to w ogóle jest Rodri? Naprawdę? Ja już go trafiłem trzeci raz w tej Fifie, to jest najgorsza karta dziewięćdziesiąt pięć, niegrywalny, najtańszy. No ja tutaj widzę, że E A za wszelką cenę chce mi po prostu zepsuć humor w tym odcinku, ale ja się oczywiście nie dam, moi drodzy, ponieważ cały czas na koncie jest siedemset dwadzieścia osiem milionów coinsów, tego mi E A nie jest w stanie zabrać, to tylko jestem sam w stanie oczywiście wydać, więc, y, bez przedłużania lecimy sobie na rynek. Y, oczywiście wszystkich zawodników, których chcę sobie kupić, mam już, y, odłożonych na watchliście, ale możemy sobie po kolei polecieć, y, z zawodnikami może na, na, na początku ofensywnymi, mianowicie R W i L W. Y, no i jacy zawodnicy wchodzili tak naprawdę u mnie w grze? No to tak naprawdę zawodników, nad którymi się zastanawiałem na pozycji powiedzmy R W, no to był Jairzinho, yy, ewentualnie jeszcze George Best, więc tylko te dwie pozycje mnie interesowały, bo Foden, yy, czy te dwie karty, ponieważ Foden czy, czy Salah to jednak odstawały trochę, jeśli chodzi o grywalność, ale też sztuczki. No i ten Jairzinho na-, naprawdę wygląda zajebiście, więc tutaj był raczej dylemat między właśnie Jairzinho a, y, George'em Bestem. Na pozycji lewej było trochę ciekawiej, ponieważ byli, byli tacy zawodnicy jak Thierry Henry. Wiadomo, ci bardziej nieosiągalni typu Messi czy Mbappe, nawet, y, Toty, nawet się nad tymi kartami nie zastanawiałem, ponieważ musi oczywiście starczyć tych, y, siedemset baniek na, na różne pozycje, nie tylko na tych ofensywnych, bo trzeba wszystkie oczywiście tutaj pozycje, y, mniej więcej porówno wzmocnić. Y, Henry był Mbappe oczywiście w dwóch wersjach, mianowicie wersja Winter Wildcard, jak również wersja Toty Nomini. Y, no i jeszcze Heung-min Son, też bardzo fajna karta, więc naprawdę tych opcji było dużo, ale w końcu oczywiście decyzję podjąłem.
Przejdźmy sobie może teraz do y, zawodnika na ataku i tutaj Wam mogę od razu powiedzieć, że nowym, na, nowym napastnikiem nie będzie ani Eusebio, ani Ronaldo, te dwie naj, chyba dwóch najlepszych obecnie strikerów w całej grze i to bez podjazdu, bo ani Ronaldo, czy tam Sanchez, czy nawet Haaland nie mają podjazdu do tych dwóch kart, Ronaldo, Eusebio, i to też nie dziwota, że te karty kosztują ponad dwieście milionów na rynku w wersji podstawowej, ale tak jak mówię, ta cena jest po prostu zbyt wysoka, więc tutaj bardziej patrzyłem na przyziemne karty. Karty oczywiście cały czas w przedziale overallu dziewięćdziesiąt pięć plus i to byli zawodnicy jak chociażby Drogba, yy, Johan Cruyff i ewentualnie jeszcze patrzyłem na Puszkasza, więc te trzy takie karty, które mnie najbardziej ciekawiły. Yy, przejdźmy sobie może teraz do zawodników na pozycji C M i tu jest naprawdę bardzo ciekawie, ponieważ no również tutaj dwie takie sytuacje, dwóch naprawdę zajebistych zawodników, ale też taki przedział cenowy, że jak dla mnie nie do zrobienia, mianowicie Ruud Gullit oraz Patrick Vieira, dwóch najlepszych C M-ów obecnie w grze, tak samo jak właśnie w przypadku Eusebio oraz Ronaldo jako dwóch najlepszych zawodników na pozycji napastnika. No to jednak nie w moim zasięgu, dwieście milionów na kartę podstawową to jest po prostu za dużo, więc u mnie tutaj w grę wchodzili tacy zawodnicy jak Bellingham, De Bruyne czy Clarence Seedorf. Jeśli chodzi o pozycję C B, no to tutaj tak naprawdę myślałem przez chwilę bardzo poważnie nad zakupem yy, Paolo Maldiniego, ale już Wam mogę powiedzieć, że Maldiniego również sobie nie kupię, ponieważ no grałem nim przez ostatnie kilka miesięcy i wiadomo, ta wersja jest dużo lepsza i tak dalej, ale chciałbym trochę odświeżyć to wszystko i po pierwsze oczywiście karta kosztuje prawie dwieście baniek w wersji podstawowej, wiadomo, ma bardzo wysoki overall, ale overall dla mnie nigdy w tej hierarchii oczywiście tutaj priorytetów nie był, nie był zbyt wysoko, ponieważ dla mnie najważniejsze jest oczywiście yy, zajebistość składu i kart i wiadomo, Maldini jest super i tak dalej, on wszystko wypełnia, ale tak jak mówię, chciałem sobie trochę odświeżyć tutaj zawodników, żeby nie byli cały czas sami i tak samo jak nie kupię sobie nowego Ronaldo, wymienię sobie wersję Toty na wersję podstawową, to tak samo nie wymienię sobie również Maldiniego Toty na wersję standardową, więc tutaj oczywiście patrzyłem na innych zawodników, oczywiście zawodnicy dziewięćdziesiąt pięć plus i tutaj wśród nich byli tacy zawodnicy jak Van Dijk, Blanc, Ruben Dias, Dias oczywiście podstawowego tego Toty Nomini, jak i Baresiego, na nich za bardzo uwagi nie zwracałem. No i jeszcze przez chwilę myślałem o Araujo, ale jednak on statystykami na tyle odstaje od y, obecnych zawodników właśnie Toty, że stwierdziłem, że po prostu nie ma sensu. No a jeśli chodzi o pozycję R B, to tak naprawdę tylko dwie opcje były do wyboru, mianowicie dla mnie przynajmniej interesujące y, karty, mianowicie y, João Cancelo wersji Winter Wildcards, jak i również oczywiście karta Toty dziewięćdziesiąt sześć Overall Capita, czyli oczywiście Carlos Alberto. I był jeszcze tam w zanadrzu y, Frimpong, ale y, stwierdziłem, że go y, odstawię na początku i tak naprawdę tylko tych dwóch zawodników miałem, brałem pod uwagę właśnie w kwestii zawodnika na pozycji R B. No i tak to, moi drodzy, wygląda. Jest watchlista, to są wszystko zawodnicy, którzy zaraz zostaną zakupieni za siedemset trzydzieści milionów coinsów. Dobra, już naprawdę dużo celebruję, więc może przejdźmy do rzeczy. Oczywiście tych zawodników sobie kupię na różnych rankach, mianowicie Jairzinho sobie kupię na ranku oczywiście trzecim, żeby tutaj yy, hajsu zgarnąć. No, Wiecie co, dopóki tutaj jeszcze oczywiście jest odcinek, może ja sobie tak za sto dwadzieścia milionów kupię, jeszcze trochę pożydzę. Może, może uda się wyżydzić tego zawodnika za sto dwadzieścia milionów, więc dziewięćdziesiąt dziewięć overall y, Jairzinho zakupiony za sto dwadzieścia. Potem lecimy sobie w Kyliana Mbappe, którego sobie kupię na y, czwartym poziomie, ponieważ dokładnie on jest za sto czterdzieści milionów, więc sobie kupię Mbappe w wersji oczywiście Winter Wildcards. Myślałem nad jego wersją Toty Nomini, ponieważ po prostu jest ona y, no nieco lepsza, ale też trochę droższa, ale po tutaj sobie stwierdziłem, dobra, nie będzie pewnie aż tak dużej różnicy między tymi zawodnikami w gameplayu, ponieważ to jest też naprawdę świetna karta, ta jego wersja y, zimowa. A jeśli chodzi o sam design kart, to dla mnie Toty Nomini są turbo brzydkie, a te karty zielone napra- naprawdę fajnie wyglądają, więc w tym przypadku trochę taki nielogiczny wybór, bo nie podszedłem pod grywalność, tylko bardziej oczywiście pod design karty. Lecimy dalej, C B, kupiłem sobie, w sensie zdecydowałem się na Van Dijk'a, tutaj sobie kupimy podstawową jego wersję. Wiadomo, że tutaj jeszcze może się zmienić jego cena, ponieważ jest obecnie dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, ale stwierdziłem, że walić to już nie będę się nad tym za bardzo zastanawiał. Seedorf, Clarence Seedorf był oczywiście do wyboru jeszcze De Bruyne oraz Bellingham, ale on był z nich wszystkich najtańszy, po pierwsze, a po drugie zawsze mi się z Seedorfem świetnie grało, naprawdę miał zajebistą sylwetkę w, gr-, w grze i jak zobaczyłem jego wersję właśnie Lunar, to stwierdziłem, kurde, muszę go sobie kupić, więc yy, oto jest i on, jest i Holender, kupię sobie go również w wersji podstawowej, ponieważ on tam szybko rośnie właśnie yy, jako, yy, kupię go za siedemdziesiąt trzy miliony i będzie git, bo on szybko rośnie właśnie jak się go podbije na, yy, na wyższe levele. Ruben Dias również będzie kupiony na wersji fioletowej za, uwaga, sto osiem. Dobra, po, potargujmy się jeszcze może i yy, wyciągnijmy go za jakieś, nie wiem, sto pięć, no dajmy sto sześć, dobra, sto sześć milionów yy, sobie kupię właśnie Rubena Diasza i zostały dwie ostatnie karty. Hajsu, jak widzicie, już jest coraz mniej yy, i wygląda chyba na to, że kurde, nawet nie, nie uda się tego wszystkiego kupić. Dobra, jest, poczekajcie, jest João Cancelo. João Cancelo kosztuje osiemdziesiąt sześć milionów. Czyżby się trochę, kurde, przeliczyłem z tą matmą? Ja nie wiem, poczekajcie, osiemdziesiąt dwa, to kupmy, kupmy go sobie może za osiemdziesiąt cztery. Liczę oczywiście na to, że jak najszybciej to yy, uda się z, z wszystko zrealizować. I na końcu jest jeszcze Johan Cruyff, którego planowałem sobie kupić w wersji czerwonej yy, za sto trzydzieści milionów, ale jak widzicie... A, poczekajcie, poczekajcie, sto dwadzieścia cztery, mam na koncie sto dwadzieścia cztery miliony, więc muszę chyba jeszcze wyskrobać trochę hajsu, żeby sobie kupić Cruyffa na pozycji, yy, na oczywiście wersji czerwonej. Dlaczego Cruyff, dlaczego nie inni zawodnicy typu Haaland, czy jeszcze kilku innych dostępnych, czy na przykład Puszkarz? A między innymi dlatego, że po prostu no pięć gwiazdek, no umówmy się, pięć gwiazdek sztuczek, pięć gwiazdek słabszej nogi. Cruyffem rzadko kiedy gram, a jest naprawdę ultra legendą Barsy, świetnym zawodnikiem, zawsze sentyment do niego jest. Staty też ma bardzo fajne, więc stwierdziłem, że to jest karta jak najbardziej dla mnie, więc yy, z tym Cruyffem jeszcze trochę poczekam i po prostu zobaczę, czy uda się jakieś karty sprzedać. Dobra ludzie, udało mi się trochę sprzedać zawodników oczywiście z klubu, ci oczywiście, którzy byli od razu na czerwonym i mamy przez to dziewięć milionów końców i na koncie sto trzydzieści trzy milionów. Musi oczywiście jeszcze się kupić João Cancelo, w międzyczasie mogę zobaczyć, czy uda mi się y, zakupić y, Johana Cruyffa, oczywiście w wersji czerwonej i zobaczymy, czy jest jakaś oferta. Jest za sto trzydzieści trzy miliony, uwaga.
Poczekajcie, sto trzydzieści trzy miliony, mogę sobie go kupić, tak? Uwaga, Johan Cruyff yy, za sto trzydzieści trzy miliony i teraz pytanie, czy się szybko kupi, czy... Dobra ludzie, zabrakło mi miliona coinsów, żeby kupić sobie João Cancelo, ale teraz już wszystko jest. Mamy wszystkich siedmiu zawodników kupionych na rynku do składu. Jak widzicie, jestem kompletnie wyczyszczony z moich coinsów na koncie zaledwie nieco ponad milion dwieście tysięcy. Jest Jairzinho, Mbappe, Van Dijk, Seedorf, Ruben Dias, Johan Cruyff i João Cancelo. Let's go! No i jak widzicie, oczywiście całość kosztowało siedemset trzydzieści dziewięć, no niecałe siedemset czterdzieści milionów coinsów, nie jestem, nie ma już nic, ale w sumie jest to satysfakcja, bo w końcu wiecie, już nie ma tego tej presji, że coinsy się cały czas stakują, a skład jest słaby. Teraz wszystko możemy sobie fajnie, elegancko tutaj wprowadzić, więc zacznijmy sobie może od bramkarza. Na oczywiście pozycję pana Onany wejdzie nie kto inny jak Alisson. Najpierw sobie oczywiście wszystkich zawodników wrzucimy do składu, a potem zajmiemy się treningiem, bo trochę oczywiście zawodników srebrnych mam, mam też oczywiście karty do przepalenia, jak chociażby Ribery czy Diaby, ponieważ oni naprawdę mają mo- mocno już podbity level. Jest też oczywiście między innymi Antonio Rüdiger, więc co? L B oczywiście zostaje bez zmian. Na pozycji C B mamy pana Rubena Diasza, mamy również nikogoś innego jak Virgila van Dijk'a na pozycji R B. Coś ładuje, bo nie wiem, coś się z netem nie tak, więc dajemy sobie oczywiście na pozycji R B y, João Cancelo, potem mamy tutaj C M pierwszy i jest to, jest to oczywiście Seedorf w miejsce Gullita. Jest też jeszcze drugi Gullit, mianowicie, w sensie no drugi Gullit, ten lepszy Gullit w miejsce, w sumie powinienem zamienić sobie Gullita na Gullita, ale to już jest bez żadnego znaczenia. Jest też na ataku nie kto inny jak Cruyff w miejsce Ronaldo, na L W Mbappe, Winter Wildcard i na pozycji R W Jairzinho, więc tak, moi drodzy, ostatecznie wygląda zespół po upgrade'zie. Jeszcze oczywiście dojdzie do treningu, ale wstępnie tak to wygląda. Jest overall dziewięćdziesiąt siedem, więc całkiem git to wygląda. Ale oczywiście zanim przejdziemy sobie do trenowania poszczególnych zawodników, to musimy każdego zawodnika wbić na poszczególne ranki, ponieważ no jak widzicie, albo jak widzieliście yy, właśnie w ostatnich odcinkach, trochę mi się nazbierało Javiera Mascherano, więc oczywiście zawodników niewymiennych, jak i również tych, których kupiłem na yy, zerowym ranku, czyli Seedorf oraz, yy, oraz Virgil van Dijk. Tych zawodników sobie wszystkich podbijemy, także zacznijmy sobie oczywiście standardowo od bramkarza Alissona, więc lecimy z pierwszym oczywiście rankiem, którego trzeba wbić. Yy, proszę bardzo, Javier Mascherano. Mam nadzieję, że to oczywiście szybko yy, tutaj pójdzie bez żadnych yy, zakłóceń internetowych. Także co, yy, skill pointów na razie sobie wykorzystywać nie będę, nie będę, ponieważ to yy, trochę by jeszcze na tym odcinku trwało, więc myślę, że zrobię to sobie prywatnie, nie ma sensu, żebym to teraz robił na odcinku, bo naprawdę by się ten film yy, dłużył w nieskończoność. Yy, lecimy oczywiście jeszcze jeden rank yy, tutaj dla yy, Alissona, więc mamy dziewięćdziesiąt siedem overall u Toty, Alisson, bramkarz Liverpoolu i reprezentacji Brazylii. Naprawdę wygląda to no zacnie, wygląda to zacnie, już jest dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt dziewięć pewnie nie wbije, aczkolwiek zaraz się o tym przekonamy. Mamy tak pana Virgila van Dijk'a. Virgil van Dijk, oczywiście nie trening, tylko Tylko rank up, więc rank upujemy sobie Virgila van Dijk'a. Aha, tylko raz możemy. Chciałem dwa razy w, w tego wrzucić Javiera Mascherano, więc jest Virgil van Dijk na początek oczywiście na ranku zielonym, czyli na level jeden dziewięćdziesiąt sześć overall. Potem mamy oczywiście Van Dijk'a na dziewięćdziesiąt siedem i zaraz też uda się go wbić na dziewięćdziesiąt osiem, więc no widzicie, prawie idealnie wykalkulowałem to wszystko z końcami zawodnikami, więc gdybym jeszcze przed odcinkiem trochę policzył lepiej, no to bym oczywiście sprzedał kilku zawodników z klubu i miał dos-, dokładnie końców, a tak to jeszcze musiałem kombinować wcześniej, ale ostatecznie udało się wszystkich zawodników kupić, których chciałem, więc na pewno odcinek na plus. No i co? Seedorf, kolejny zawodnik to oczywiście Seedorf i znowu kliknąłem trening, ja pierdzielę, co jest grane. Rank up. Rank up dla Seedorfa zostało ośmiu, Mascherano, więc idealnie czterech dla Seedorfa, czterech dla Ruuda Gullita, czyli dwóch C M-ów jeszcze trzeba będzie podbić, więc jest Seedorf, naprawdę ten Seedorf to jest jedna z moich ulubionych kart właśnie w tym up-, update'cie, bo naprawdę jaram się tym zawodnikiem. Nie wiem dlaczego, ale jakoś tak mi się zawsze nim dobrze grało i teraz ma taką zajebistą kartę, wysoki overall, fajny design w ogóle z tym lunarem. Sam event wiadomo, dość nudny i monotonny, ale i mało oferujący, ale zawodnicy... Kurde, co ja zrobiłem? Ja na farcie! Wyobrażę, ja na pięćdziesiąt procent, bo ja... Yy, ja pierdzielę, widzieliście, co się stało, nie? Bo normalnie potrzebujesz dwóch, ja dałem jednego na pięćdziesiąt procent oczywiście szansy i akurat się udało wbić. Dzięki czemu może uda się jeszcze podbić yy, Grimaldo w sumie, więc dobra, le-, lecimy z rank upem dla Gullita. Jest Ruud Gullit na pierwszym levelu. Ruud Gullit, Holender, boski Holender, w sumie to jest karta pierwsza do wywalenia, jak już tak y, mam być szczery z wami, ale na pewno pod head to head on będzie mi bardzo długo służył, więc to też nie jest y, y, absolutnie Mascherano wyrzucony w błoto, że tak powiem, bo naprawdę Ruud Gullit w head to head to jest best totalny, ale przez właśnie swój niski overall dość. Ym, I też ten design jakoś bardzo mi nie pasuje, ponieważ wiadomo, że jest to zawodnik yy, te, po prostu jako zdjęcie portretowe, a, a nie, a nie w akcji, tak jak y, oczywiście reszta zawodników, ale no mimo wszystko na tak podbity Ruud Gullit też będzie świetny. Wiadomo, nie na takim poziomie, co ta jego wersja y, na rynku dziewięćdziesiąt siedem, ale i tak będzie na, naprawdę y, bardzo grywalny. I ostatni zawodnik, którego uda się jeszcze może zrankupować, jest to Grimaldo. Ostatni Mascherano pójdzie na przepalenie dziewięćdziesiąt pięć overall. Na niebieskim ranku oczywiście będzie Alejandro Grimaldo, y, fantastyczny piłkarz fantastycznego obecnie klubu pod wodzą y, Xabiego Alonso, Bayer Leverkusen i jest dziewięćdziesiąt dziewięć, więc no teoretycznie wbiliśmy sześć overalli w tym odcinku, ponieważ y, startowałem z dziewięćdziesiąt trzy, ale no w międzyczasie wiecie, że już miałem dziewięćdziesiąt pięć, więc y, można powiedzieć, że cztery overall jest podbity. Skład naprawdę zajebisty. No i zawodników, których mam na czerwonym ranku, oczywiście od razu możemy sobie podbić i wykorzystać do tego y, piłkarzy, których już y, wcześniej trenowałem. Mianowicie, no teraz muszę się przez to wszystko przebić. Normalnie dostałbym za Riberiego oraz Diabiego w, na rynku jakieś y, dwadzieścia milionów coinsów, ale stwierdziłem, że już walić te dwadzieścia milionów coinsów i lepiej oczywiście wykorzystać ten cały trening, jaki y, w nich zainwestowałem, więc lecimy sobie Franka Riberiego i będzie Mbappe na, y, na levelu siedemnaście, więc możemy sobie go teraz wbić na level siedemnaście. Także Kylian Mbappe na level siedemnaście i tak samo oczywiście robimy po No nie po drugiej stronie, ale na ataku z Johanem Cruyffem. I Johan Cruyff, oczywiście trzeba znowu zrobić filtr, ja pierdzielę, kiedy to jest denerwujące, naprawdę E A czasami po prostu nie myśli, albo nawet i bardzo często nie myśli. I oczywiście jest to nie kto inny jak Diaby, którego sobie wbijamy, którego sobie przepalamy bez żadnego żalu oczywiście, więc Johan Cruyff, jak widzicie, jak widzicie, jego statystyki naprawdę są mocne, ale one jeszcze mogą być nawet jeszcze lepsze. Więc i co? Na końcu jeszcze jest Virgil van Dijk, którego też możemy sobie wytrenować, bo mam tam Yy, mam tam yy, tego, yy, oczywiście Rüdigera, więc osiemdziesiąt dziewięć możemy sobie dać, bo on chyba miał osiemdziesiąt dziewięć i dziewięćdziesiąt dziewięć, coś takiego. No i mus-, oczywiście znajdzie nam się zaraz y, Antonio Rüdiger, on ma dziewięćdziesiąt dwa podbity, dokładnie też trochę oczywiście expa to będzie, więc przepalamy sobie go. No i jeszcze jest w sumie Steven Gerrard, też mogę sobie Gerrarda tutaj władować w... A dajmy sobie w tego, w Seedorfa, ponieważ on jeszcze w ogóle treningu nie ma, więc władujmy sobie jeszcze yy, tutaj, ile on miał? dziewięćdziesiąt, yy, chyba dziewięćdziesiąt i uwaga, i gdzie ten, gdzie ten jest? Gerrard, więc mamy też na jedenastym levelu nikogoś innego jak pana Seedorfa. No i w sumie teraz nie będę przepalał tych wszystkich brązowych kart i tak dalej. Myślę, że w następnym odcinku na pe-, na pewno wam pokażę poszczególne statystyki każdego zawodnika, ponieważ to by trwało po prostu zbyt długo, więc tak to wygląda ostateczny, finalny skład. Jeszcze oczywiście nie wszyscy zawodnicy wbici, ale personalnie tak to wygląda i będzie wyglądało przez najbliższe tygodnie. Na bramce Alisson, obrona Grimaldo, Ruben Dias, Van Dijk, João Cancelo w pomocy Gullit, Zico, Seedorf, na ataku Mbappe, Cruyff, Jairzinho. Zajebisty skład, bardzo mocny, overall dziewięćdziesiąt dziewięć, wartość składu ponad miliard sto tysięcy na koncie, okrągłe praktycznie zero, więc jestem wyczyszczony, ale również zadowolony, bo o, naprawdę bardzo, e, bardzo udany ten upgrade w tym odcinku. Napiszcie, jakie jest wasze zdanie na, na temat tego składu, ile macie overalla. Trzymajcie się, cześć!